Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie z Leśnej Osady. Powracamy do tematu okien. Jakiś czas temu zamontowaliśmy trójkątne okna, trójkątne, nie tylko trójkątne, bo też prostokątne okna, ale w trójkącie na poddaszu zamontowaliśmy przeszklenie okna, które no fajnie by było już w końcu je obrobić. Hmm, dlaczego? Dlaczego wcześniej nie zostało to zrobione? Ze względu na pogodę, która była bardzo kiepska, no i na parę innych czynników, ale najbardziej to pogodę. Teraz y, dzisiaj zajmiemy się tym, że umyję te okna z zewnątrz i w środku, ponieważ od montażu jeszcze nie były myte, nie miałem na to kompletnie czasu, ale przyszedł ten czas, że chcę je po prostu ładnie umyć y, i przygotować do obróbki. No i opowiem Wam też troszkę o tym, jak chcę je obrobić z zewnątrz, żeby po pierwsze przykryć tą piankę montażową, a po drugie te krzywizny na balach, na belach po prostu zakryć. Ale zacznijmy od tego, że je ładnie umyjemy i wyczyścimy. Mycie zaczniemy sobie od wewnętrznej strony. Jak widzicie, tutaj są jeszcze smugi pomontażowe od łap trzymających szkło, tą taflę, taflę szkła. I tutaj właśnie muszę je umyć, framugi e, przemyć. Tam widać zacieki. O, zacieki widać. No i generalnie od tego mm, zaczniemy, a później powiem Wam, jaki mam pomysł na to, żeby tutaj te belki zabudować. Z tej strony szyby już umyte, więc idziemy na drugą stronę. No to czas na te okna. Teleportowałem się, także możemy zaczynać.
Okna umyte, pięknie się błyszczą, czyściutkie. Jak widzieliście, ogólnie mycie to będzie wyzwanie, wyzwanie, ale lubię takie wyzwania, to nie jest problem, da się to zrobić, tylko trzeba troszkę wysiłku. Tutaj nie będzie raczej problemu, bo tutaj sobie rozstawię drabinę lub małe rusztowanie i będę mógł sobie z rusztowania to umyć. Widziałem też takie teleskopowe ściągaczki, a wpadłem na fajny pomysł, że do samochodu można kupić taką niewidzialną wycieraczkę. To jest taki preparat, który się na, nakłada na szybę i krople fajnie spływają po takiej właśnie wypolerowanej szybie. I planuję przetestować i nałożyć na te wszystkie przeszklenia właśnie taką niewidzialną wycieraczkę i zobaczymy, jak się sprawdzi właśnie na takiej szybie. Tutaj też jest dość mocno wysunięty okap, dość daleko, więc generalnie tutaj deszcz mocno jakoś nie zacina. Troszkę z drugiej strony jest gorzej ze względu na to, że tam troszkę bardziej wieje wiatr, chociaż okap jest wysunięty tak samo, ale wieje wiatr i tam troszkę bardziej zacina, ale też nie ma jakiejś dużej wysokości i spokojnie z tamtej strony mogę umyć to okno też z drabiny. Jeśli chodzi w ogóle też o yy, jasność tej szyby, to jak widzicie, no tutaj delikatnie coś tam widać. Mm, jest taki refleks, ale widać troszkę wewnątrz, widać tutaj deski i też widać to, co jest na zewnątrz. I myślę, że z tej i z tamtej strony będziemy musieli w przyszłości dać folię przyciemniającą albo taką refleksyjną, bo jednak w ciągu dnia troszeczkę widać, zwłaszcza że tam jest strefa spa i ktoś mógłby tutaj ze strefy spa sobie tutaj zaglądać, no i w drugą stronę, więc myślę, że taką folię też sobie tutaj nałożymy, ale to w przyszłości, na razie są okna, na razie trzeba je obrobić, przygotować. Hmm, takie detale to już można sobie tam gdzieś robić pomalutku. Jeśli właśnie chodzi o tą obróbkę, to już Wam wszystko tutaj objaśniam, w jaki sposób, jaki sposób w zasadzie chcę zrobić, a nagrywam ten film, ponieważ chcę mm, tą moją wizję skonfrontować też z Wami. Może komuś jakiś ciekawy pomysł się nasunie i będziemy mogli coś zmodyfikować. Jeśli chodzi o obróbkę, to pomysł mam taki, że mam pełno takich desek, które były tutaj przybite wcześniej.
Dokładnie tutaj jest jedna z nich, ona była tam końcówka chyba z tej strony. I planuję zrobić tak, że przybić je z powrotem, tylko je ładnie poprzycinać. Tutaj oczywiście jeszcze od razu zrobię podbitkę. E, tutaj zrobić po skosie, wyciąć ukośnicą, o tutaj po linii i ta już mogłaby tutaj elegancko być. A jeszcze pod spodem tutaj zrobić taki stelaż. Wystarczy środkiem. Ważne, żeby tutaj było mocowanie jeszcze dodatkowe, czyli puścić tutaj listwę na lico z tym i z tym. I żeby ta górna deska nachodziła delikatnie tutaj na, na tą ramę. No i taki mam pomysł z tej strony i obić tutaj, a tutaj puścić takie dwie pionowe albo zrobić poziomo. Nie, muszą być, muszą być pionowo, bo jak tutaj będą pionowo, no to tutaj też jedna, druga, też delikatnie, żeby tak centymetr nachodziły na, na ramę z tej i z tej strony i myślę, że będzie w porządku. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. No tutaj będzie troszkę zabawy, bo tutaj takie króciutkie będą musiały być. Tam z tym ukosem fajnie, bo mam już przycięte do ukosu, bo one były z demontażu, więc już mam idealnie kąt. Tylko ten kąt będę musiał łapać na ukośnicy. Tutaj, tu jest troszkę wyżej, no ale to tak naprawdę no będzie zabawa, no będzie zabawa, ale taki mam pomysł. Nie mam innego pomysłu na obróbkę, bo tą pianę, zapianowane to wszystko trzeba też zabezpieczyć, bo piana nie lubi słońca, więc na ten moment z tej strony mam taki pomysł. Z drugiej strony mam pomysł taki, że pociągnę po prostu boazerię. Zostało mi jeszcze trochę desek i tu już sobie próbowałem wcześniej. No, bo chciałem sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I tutaj damy jedną deskę. No wiadomo, że to będzie przymaskowane drugą. E, ładny zrobimy parapecik i tutaj pójdą deski w ten sposób. Mm, będę musiał tutaj wyrównać e, e, taką, e, takim punktem zero będzie tabelka wystająca, bo jak widzicie ona jest pod sporym kątem, ta jest w pionie, bo tą wprawiałem. Ta jest całkowicie przekoszona i muszę się do niej dostosować, także tu będzie taka nadbudowa, stelaż albo zrobię aluminiowy, albo drewniany, bardziej yy, myślę, że drewniany, ponieważ będzie lepiej współgrał z drewnem, będzie lepiej pracował, więc będzie po prostu taki szkielecik zrobiony, ładna obudowa deskami W ten sposób takie króciutkie deski będę musiał ciąć. No i tutaj dołem po długości dwie deski te boazeryjne, no i takie ładne parapety. U góry podobnie też po długości deska. No i w ten sposób nie mogę tutaj niestety zostawić na wierzchu tych belek, choćbym chciał, ale będzie to po prostu źle wyglądało. Więc będą zabudowane, czyli będzie pociągnięta ta boazeria cała tutaj dołem i tak dalej, i tak dalej. Więc dajcie znać, czy też taki pomysł Wam się podoba, a jak nie, no to dajcie znać, bo może macie jakiś lepszy na obróbkę tutaj wokół tych okien. Op! Za to na antresoli będę chciał zostawić belki na wierzchu. Tak, chcę zostawić, bo no, podoba mi się taki surowy styl. Co ja więcej Wam powiem. Piękny widoczek przez okno. Tutaj jestem właśnie w trakcie e, tworzenia. Patrzcie, jak łóżko fajnie wygląda. Łóżko z widokiem na Pogórze Rożnowskie. Już niedługo nasza antresola będzie dostępna dla gości. Tutaj czasami coś sobie jeszcze dłubię, sprzątam, bo dużo moich gratów tutaj jest, ale opowiem Wam o obróbce tutaj. E, mam pomysł taki, że o, tutaj mam kawałek listwy, którą dawałem tam na łączenie boazerii. Tylko kupię troszeczkę większą, około dwóch centymetrów i zamaskuję tą pianę właśnie tym. No i tutaj chyba będą opalone. Tak, opalone będą e, te listwy. Tutaj dojdziemy boazerią. No i tak spróbuję zrobić w koło, żeby przykryć tą piankę, a żeby belki zostały na wierzchu. Tutaj przymaskujemy też e, jakąś, jakąś listwą albo sznurkiem. Albo sznurkiem, tutaj sznurem też można pociągnąć i myślę, że nie będzie żadnego problemu. Więc taki mam pomysł na wykończenie okien na antresoli. No to tyle, jeśli chodzi o temat okien w naszej chacie. Jeszcze ostatnio, w zasadzie wczoraj, udało mi się podkręcić strefę chilloutu w naszej osadzie. Pamiętacie, w poprzednim filmie pokazywałem Wam basen, który udało się tutaj rozłożyć. Dodatkowo zrobiłem taki fajny mały płotek, tak żeby wyznaczał pewną taką granicę tutaj. No i też żeby ładnie, ładnie to wyglądało wszystko. Leżaczki, stoliczek. Przykryłem również basen plandeką, żeby tutaj nic nie wpadało. Dzisiaj jest dziewiętnaście stopni, więc nikt nie korzysta. No <laughs> i udało mi się tutaj jeszcze to troszeczkę podkręcić. Tutaj właśnie zapomniałem, miałem kupić trawę, ale chyba zanim jeszcze kupię tą trawę i tutaj wysieję, to troszkę podrównam ten teren. Tutaj nie widać, ale są, jest taka na przykład górka tutaj się zrobiła. Musiałbym ją troszeczkę rozbić, przeczesać ładnie ten teren i zasieję. Jeszcze myślałem, żeby kupić trawę w rolce, ale nie orientowałem się, jaki to jest koszt, bo trawa w rolce by spowodowała, że od razu byłaby ładna trawa.
I nie trzeba było czekać na to, aż urośnie. Już tutaj chyba z dwa czy trzy razy siałem, no ale niestety wygląda to w ten sposób. No, więc myślę, że trawa w rolce mogłaby rozwiązać ten problem. Jeśli chodzi o skarpę, to tutaj zastosow- zastosowałem taką deskę. O, oparłem, o, znaczy przykręciłem do wbitego takiej pionowego klin, e, pionowej listewki i ona idzie tutaj po długości i jeszcze tu muszę dokończyć i pójdzie tak po, po takim skosie, czyli raz, dwa, dotąd i wtedy ładnie tutaj to zeskarpuję i zrobię tą skarpę. Na razie na skarpę nie mam pomysłu. No jest taki plan, żeby w przyszłości obłożyć ją ładnie kamieniem, no ale na ten moment jeszcze, jeszcze po prostu czekam, bo no nie mam kamienia i muszę to jakoś to sobie poukładać w głowie. Ale finalnie myślę, że na ten moment to w zupełności wystarcza. Najbardziej zależy mi, żeby tutaj już była trawa i żeby z tej strefy po lewej stronie można było już korzystać. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję Wam za obecność, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie z Leśnej Osady. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.